Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Mam ogromną przyjemność razem z Samsung Polska zaprosić Was na przedpremierowy pokaz Avengersów Czas Ultrona. I teraz tak, mam trzy podwójne wejściówki do rozdania i to jest w Poznaniu, piątego maja o dziewiętnastej, Poznań Cinema City Plaza. To jest dla osób, które są z Poznania albo są w stanie przyjechać do Poznania właśnie tego dnia, no i dla osób pełnoletnich, ale spokojnie, jeżeli jesteście niepełnoletni i planujecie na przykład i tak z rodzicem przyjść, to niech rodzic wyśle zgłoszenie. No i właśnie, jeżeli chodzi o zgłoszenie, konkurs małpa robert nawrowski kropka com i tam wysyłacie screena z udostępnieniem filmu właśnie tego konkursowego i dodatkowo oczywiście wpisujecie, którą z postaci z Avengersów lubicie najbardziej i dlaczego. I taka krótka charakteryzacja na dwa trzy zdania dosłownie. Konkurs jest do północy, do niedzieli, czyli dobre dwa dni. No i teraz taka dodatkowa rzecz, taki bonus tak naprawdę, bo oprócz tego, że jest to film w trzy D oczywiście, to na samym końcu mamy napisane: uwaga, seans o podwójnej dawce emocji. Jedna osoba z widowni wyjdzie z seansu z legendarnym smartfonem Samsung Galaxy S sześć. Więc e, świetna sprawa, jest możliwość do wygrania S sześć dodatkowo. Myślę, że wszystkim będzie się to podobać. Dajcie znać, konkurs małpa robert nawrowski kropka com. Dodatkowo trzy inne na ten sam pokaz, też do Poznania. Wejściówki są do rozdania na galaktyczny kropka p l, więc możecie się zgłosić tutaj i tutaj, nie ma problemu. Jeżeli wygracie w jednym i w drugim miejscu, no to po prostu jakoś się dogadamy. Dajcie znać, co myślicie, ewentualne pytania zadawajcie w komentarzach. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.